Panie doktorze, dlaczego taki rwetest się podniósł przy okazji takiej informacji, że 32-metrowy radioteleskop RT4 UMK pod Toruniem być może przestanie działać, bo być może nie będzie na to pieniędzy?
No dzisiaj pan premier Donald Tusk powiedział, że pieniądze jednak się znajdą. Natomiast mi to przypomina sytuację dokładnie sprzed roku, kiedy pieniędzy nie było na jedyny w zasadzie polski statek badawczy, jaki może operować poza Bałtykiem. Dokładnie w tym, tak, Oceania, dokładnie w tym samym konkursie Oceania rok temu nie dostała pieniędzy.
Oceania.
Zrobił się rwetest i pieniądze nagle się znalazły. Dzisiaj zrobił się rwetest, wczoraj, dzisiaj zrobił się rwetest wokół radioteleskopu w Piwnicach pod Toruniem. To jest radioteleskop, największa antena polska, ponad 30 metrów. To jest naprawdę gigantyczne urządzenie. Zresztą bardzo, bardzo zasłużone urządzenie, urządzenie, które niedawno przechodziło gruntowny remont i za swoje zasługi naukowe wylądowało na okładce Nature Astronomy. To naprawdę jest bardzo prestiżowe miejsce i nagle nie ma pieniędzy. Powiem tak, no, tych pieniędzy, bo pani wspomina o tym, że może część z nas mieć wątpliwości, po co nam radioteleskop. No, ja mógłbym powiedzieć tak, a gdyby ktoś na przykład taki grant złożył, że chciałby hodować pleśń po to, żeby ta pleśń zabijała bakterie, no to być może większość z nas powiedziałaby, no to są jakieś żarty, to są w ogóle niepotrzebne rzeczy. Tyle tylko, że w ten sposób powstały pierwsze antybiotyki i penicylina. Dzisiaj no, nie jest w ogóle trudno sobie wyobrazić, jak można by policzyć zyski z antybiotyków. No, w którymś momencie zaczyna się droga jakiegoś odkrycia, otwierają się nowe horyzonty, otwiera się nasza wiedza na jakiś temat. Po czasie, nawet niespecjalnie długim, kompletnie już nie pamiętamy, jaki był początek.